Dzień dobry, nazywam się Eliza Mikulska i serdecznie Was witam kolejny raz na moim kanale. To książka, którą napisałam, Zaczarowana Pani bibliotekarka. Pozwólcie, że przeczytam Wam jej fragment. W niedużym miasteczku, w małym domeczku mieszkała sobie pewna pani. Nie miała dzieci ani wnuków, nie miała też kota ani psa czy kwiatków na parapecie. Była nie młoda i nie stara, szczupła, niewysoka, miała burzę czarnych loków, których nie potrafiła do końca ujarzmić, i błękitne oczy. Jej oczy były tak błękitne, jak górskie jezioro rosnące przy leśnej drodze niezapominajki albo niebo w bezchmurny letni dzień. Nikt jednak nie chciał w nie patrzeć. Oczy te bowiem mroziły każdego, kto w nie spojrzał. Jakby nie były żywe, tylko martwe i zrobione z kawałków szkła albo lodu. Starsi mówili, że przypominają oczy bazyliszka z bajki, czyli stworzenia z kogucią głową i ogonem węża, którego spojrzenie zamieniało ludzi w kamień. W dodatku pani pracowała w bibliotece, gdzie spotykała różnych ludzi. Podobno gdy podawała książki, jej dotyk był lodowaty, a długie paznokcie zawsze pomalowane na krwisto-czerwony kolor. Nic dziwnego, że ludzie jej unikali. Gdy dotknęła ich zimną dłonią, na przykład podając książkę, wzdrygali się z obrzydzenia. A gdy spojrzała tymi swoimi oczami, paraliżowało ich i dopiero po chwili przypominali sobie, co chcieli powiedzieć. Czyżby czarowała? Może była wiedźmą? Niektórzy tak myśleli, lecz nikt nie odważył się pani zapytać, jak jest naprawdę. Wiadomo, jak świat światem, plotki żyją swoim życiem. Nikt tej pani nie odwiedzał, mieszkała sama. Sama robiła zakupy, sama sprzątała, sama chodziła na spacery. Wszystko sama. Nikt nie wiedział, jak czuła się ze swoją samotnością i co tak naprawdę czuła. Nikt nigdy nie zapytał o jej prywatne sprawy. Każdy się bał i wolał unikać na tyle, na ile to było możliwe. A że w tym miasteczku znajdowała się tylko jedna biblioteka, to każdy wcześniej czy później do niej trafiał i spotykał się z panią. Nikt nawet nie znał jej imienia. No, może poza dyrektorem biblioteki, który, gdy przyjmował ją do pracy, musiał oglądać jej dokumenty. Teraz jednak, po wielu latach, nawet on musiałby długo myśleć, by sobie to przypomnieć. To fragment y, z mojej książki. Życzę Wam miłego popołudnia, wszystkiego dobrego. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zalajkujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Życzę jeszcze raz wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam!